To jest to. Chwilka na lansik. Taka powiem wam traska. Nie wiem, nie robiłem tego, ja mówię, lecę pierwszy raz, tak? Dobra, wracamy dalej, cześć. Maleńka, gdzie jesteś? Patrz, siedzi, siedzi, widzicie? Zobaczcie. Siedzi za drzewem. Wiewióreczka, wiecie? O, taka malutka. O, jest, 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 jest. Ej, pokaż się. O, jest tam. O. Ojej, widzicie? Tam jest to. O, widzicie? O, patrzcie, patrzcie, poszła. No. Z góreczki, pod góreczkę. Nawet asfalt jest, powiem wam, że w niektórych miejscach. Naprawdę polecam to miejsce. A, o tak będzie lepiej. Lecę dalej. Powiem wam, że chyba się troszkę zgubiłem, ale będę biegł wśród jeziora, wiecie? Byłem tam akurat na asfalcie, w osiedlu. Powiem wam, że nie będę ryzykował, więc na tam. Słuchajcie, treningu nikt nie zabiera. Biegnę dalej, trzymajcie się. Słuchajcie, biegnę po kamieniach, ale wrażenie jest takie, jakbym biegnął po gąbce, nie? I wiecie, jest miękki strasznie brzeg, tak? Dobra, ciśniemy, ciśniemy dalej. Co teraz? Co teraz zrobić? Słuchajcie, ja nie pójdę? Ja nie pójdę? Wow! Słuchajcie, popas! Wow! Mamy to! I tak zaraz będę się kąpał. Wow! Wow, kurde! No. Patrzcie teraz! Takim, że zamulił. Nie, ja się nie poddam. Nie tak łatwo. Dawaj, dawaj! Tylko przewody nie zamoczyć. Ech. Wiecie co? Lecę dalej. Tu nie ma miękkiej gry. Ciśniemy dalej, brzegiem. Słuchajcie, zdecydowanie się zgubiłem. Powiem wam tak. Wylazłem stąd brzegiem, po tym płocie, od razu mi się latarnik przypomniał. Ale wiem, gdzie teraz jestem, bo tam w tamtym miejscu jest mój samochód, tak? Jestem tego pewien. Do zobaczenia później, przy aucie. Słuchajcie, jestem niedaleko końca. Powiem wam, taki fajny pomysł wpadłem. Pokażę takie podbiegi. Nie wiem, czy widzicie tutaj, tak? Jestem ja na górze. Tutaj tak.
Lecimy w dół. Spokojnie, ryp, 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 ryp. I tak zrobię z 5 i będę szedł się kąpać. O, motornik znowu tu jest. O, tak to wygląda, nie? Pod góreczkę, tak? Widzicie chyba teraz. Lecimy. Dawaj, Ugiman! Dawaj, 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 dawaj! Jest. Lecę dalej, bo teraz chyba już trochę wody chociaż.